No i teraz mam odcinki już według cyklu dzień, noc, noc, dzień i tak dalej. Czyli bardzo fajnie. Cyk, kraftuję se
Czy oni są jakimiś...
sztabki.
Są jakimiś hakerami, czy co? Nie wiem, o co chodzi.
Lag? Nie, nie ma laga.
Um,
To, co to robi? Czego ty to takie?
bo to tam jest. Żeby tak się to dowiem.
O ja. dziesięć bloków.
Muchy siadają, srają to albo to schować do środka, albo do lodówki.
Tam to, to wszystko ci ale w drodze. Hmm. Komu to by... Dobra, tam. Trzeba by znaleźć jakiegoś tu wieśniaka od wungielu. A, no tak. Fishermana od wungielu. To jest pomysł. Dobra, może pójdę w tamtą stronę teraz. Tutaj chyba nie byłem wcześniej. Hmm, nie. Mało diamentów. Tutaj nie ma diamentów. Kwarc. Też niezbyt. Tu jest ogień. Tu jest... Co to jest za okienko? O, kwarcyk. Jeden, drugi. Cyk, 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 cyk. Mmm, mushroom. Lecim.
Kurde!
Co?
Nic.
No ale panie reproduktorze, no. Proszę uspokoić kolegę, bo się pożegnamy. Dlaczego tu nie ma kwarcu? Kwałc. Więcej kwałcu. O, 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 ale tu jest rów mariański. Hmm. I wiesz, co z tym Jankiem się stanęło w końcu?
Nie wiem.
Kurde! Ale bym ich porobił, nie no. Ale było blisko.
dwudziesty czwarty poziom. Do trzydziestego jeszcze trochę brakuje. Ja sobie kopię ten kwarc stąd. Z sufitu. Trochę by się przydało tych więcej automatycznych farm porobić na chacie. Bambusu mogłaby być automatyczna.
Um,
Co M?
co? Rzuciłem fireballa na prosto? Nie? On mi, mi poleciał jakoś krzywo.
No to nie wiem, no nie byłem, nie widziałem.
Kurde, zabił mnie, no. Blisko było. Bo mu chciałem wykopać tam dużo rzeczy.
To może dlatego.
Hmm.
Dobra, wrzucę do ognia.
No nie wiem, nie mogę, nie mogę, no nie wiem.
To i to. Się spali. Tu polezę. Hm. Może tam? Da?
Dobra, zabity.
Dobra. Rozumiem.
Pół godziny jedziemy po te? No nie?
Się ubrać, bo nie jest tak ciepło jak wczoraj.
Okay.
Hmm.
Lapi, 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 di, ra, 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 ta, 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 ta.
Hmm. Gdzie ten kwarc polas cały? Oj, oj, oj. Dobrze, że mnie skoczył. No coś mi się kwarcyk skończył. Przejdę, przejdę. No nie, nie bić mnie.
Dwa pojemniki plastikowe i tam
Kurde.
fasoli.
Dobra. Tak też pocznę. To chyba ostatnie co mam do zjedzenia. Jeszcze tych kwarców tej pary zdobędę i tyle będzie z tego. Cyk, cyk.
Mhm.
Cyk, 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 cyk. O.
Tu nie znajdę kwarca. dwudziesty szósty poziom to już prawie jest. dwudziesty siódmy osiągnięty, znaczy już prawie jest trzydziesty.
Wlać
Dobra, dobra.
te
Mhm, plastikowe.
pełne.
Pełne.
No żeby się dało zamknąć, no.
Zamrażarki. I przy trawniku stoją.
Dobra. Pik, pik.
Mhm.
O. O, Enderian tam się na mnie patrzy.
Japi, lapi, lapi, li.
Co ci się udziela reklama tego, firmy ubezpieczeniowej. Jak dobrze kojarzę. No, to jest chyba od firmy ubezpieczeniowej. Czy nie?
No i wkładam do lodówki czopku. Muchy latają, grają, a on potem będzie jadł.
No.
Jak można być tak bezmyślnym, żeby tak zrobić? No. Pół do lodówki.
Dobra. <laughs>
No jutro będziemy musieli podłogę zrobić. Ta podłoga to nie zamiatali,
Mhm.
dwudziesty ósmy.
wiadomo, to zagotować.
dwudziesty siódmy.
Dobra, no to co?
O, jest dwudziesty ósmy.
No i siema.
Który to jest? osiem minut.
Kuba. Jest to?
O, jest tutaj to. Ja tam słyszę tę piosenkę.
Co?
Co ja za piosenkę słyszę tam?
No. Żadną, ale, ale w ogóle to... E, czekaj, bo ja ogólnie to już wyłączam. Nie, ale...
No.
A ty już wyszedłeś z serwera?
Nie. A co?
No bo... No to byś tutaj wyłączył u mnie, bo ja już ogólnie nie tak.
No to wyłączę, wyłączę, tylko tej... <gasps> Ruiny portala.
A wiesz w ogóle, wiesz w ogóle o co chodzi? Bo ja cały czas walczyłem, cały czas próbowałem obronić nasze łóżko, zabijałem dwóch naraz, nie? A u nas jeden gościu cały czas kampił się zbierał, a tamci go nawet nie atakowali.
No, <gasps> Kilof z Silk Touchem. Ale fajnie. Znalazłem w skrzynce kilof z Silk Touchem.
Jakiej?
W tej od portalu zniszczonego.
O, a co znalazłeś?
No kilof z Silk Touchem.
No. Dobra, to ja już tego, ja już się rozłączam tu na Discordzie.
No, to się rozłączy, naura.
A czekaj, czekaj chwilę, bo... Ej, bo on jest? Alfiak jest w grze Lunar Client. Klient.
No to nie mam pojęcia, co to jest.
Dobra, w każdym razie, no, hej, cześć.
Hmm. No i dobra, a ja potrzebuję zdobyć tylko pół poziomu. Ale z jakiegoś dziwnego powodu nie mogę tego zrobić. Znaczy półtora w sumie potrzebuję poziomu. O, tu jest jakieś złoto. Na węglu bym tak szybko nie naekspił. Co mi powiesz? <laughs> A, no dobra, to już koniec.
Fajna rzecz.
Nie, no nie teraz! No teraz!
Nie miałeś go na hita, ale nie.
Dobrze, że jest noc. Dobra, do widzenia. Koniec tego nagrywania.
Hej!